Wyczytuję osady do wyścigu numer 1. K1 dzieci dziewcząt 2001, 2002 i młodsze. Tor numer 1 Szczepanek Magdalena Mosm Tychy. Jest, dziękuję. Tor numer 2 Klama Emilia UKS Świerklaniec. Dziękuję. Tor numer 4 Szewczyk Patrycja UKS Olimpijczyk. Dziękuję. Tor numer 5 Wojciechowska Patrycja MKS Czechowice. Tor numer 4. Tor numer 5 Wojciechowska Patrycja MKS. Wiosło do góry. Podnieś wiosło do góry. Wojciechowska Patrycja. Nie widzę. Tor numer 7 Mielnik Anna. Dziękuję. Tor numer 9 Harężerok Wiktoria MKS Czechowice. Nie widzę. Widera Kasandra, tor numer 10 UKS Olimpijczyk. Dziękuję. Wszystkie dziewczynki wycofujemy się do tyłu. Cofamy się do tyłu. Między bojkami się ustawiamy. Wszystkie do tyłu.
A ta co to jest? Ona w ogóle nie słyszy.
Tor numer 5 Wojciechowska Patrycja MKS Czechowice jest?
Tor numer 9.
Bernard!
Tam to jest dziewiątka na tym żółtym, bo po dziesiątce.
Kto to jest na tym biało-czerwonym?
Orężem. To będzie czwórka, to będzie piątka chyba.
5, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć,
Ej, ten biało-czerwony kajaczek!
Halo!
Jak się nazywasz? Jak?
To jest chyba piątka.
Zamknij się, bo może nie startujesz, chyba za numerkę.
A zapomniałaś nazwiska?
Jedynka, Szczepanek, cofnij prawym wiosłem do tyłu, prawym wiosłem.
To jest piątka chyba.
Te Czechowice to jest.
Chyba piątka.
Prawą łopatą do tyłu. To strzel ty teraz, bo to już teraz nie wiem co trzymać. Zaraz patrzę.
Jesteś z MKS Czechowice?
Tak, z MKS-u.
No to się cofnij troszkę do tyłu, Kaziu.
Prawą łopatą, prawą łopatą. Dobrze. Stój! Już zatrzymaj się. Czwórka lekko do przodu. Jedynka lekko do przodu. Reszta stoi.
Ej, co on robi? Fale.
Stój czwórka. Ready, set, go!